Hello guys, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj nagrywam dla was film pod tytułem High School Essentials, takie niezbędniki, też trochę takie pinterestowe, takie rzeczy, które się moim zdaniem przydadzą wam w roku szkolnym, takie właśnie High School Essentials, które właśnie możecie sobie kupić lub mieć w ciągu roku szkolnego, tak jak te cool dziewczyny z Pinteresta, albo chcecie być tacy fancy, Pinterest cool girl. I uważam, że to jest mega fajny filmik, jakby, żeby zainspirować ogólnie was do właśnie motywacji, do jakby takiego przymknięcia na ten rok szkolny takiego oka, że pod takim względem, żeby po prostu to romantyzować i mieć motywację do nauki, pod względem właśnie ubioru, dodatków i w ogóle to ja wszystko za chwilę opowiem, a w ogóle o czynnościach, jakie możecie robić w ciągu roku szkolnego, oprócz samego oczywiście uczenia się, to serio można super romantyzować. I jeszcze na wstępie powiem, że ja idę w wakacjach do czwartej klasy, także do maturalnej i niestety, ale no, także też ten filmik jest moim zdaniem trochę dla mnie. Będę wam mówić o moich inspiracjach na ten rok, o moich takich pomysłach. Ja będę zerkała na iPada, ponieważ zapisałam sobie kilka rzeczy, w sumie kil-, kilkadziesiąt nawet, także to będzie jako moja taka ściągawka, będzie się patrzyć jak coś. A jeszcze w ogóle to mam nowe włosy i będzie ten filmik ogólnie, jeśli chodzi o moje włosy, nie wiem, czy będzie po tym, czy przed tym filmem, ale wyczekujcie. Myślę, że możemy już bez zbędnego przedłużania zaczynać ten odcinek, także let's go. Ogólnie sobie ten film podzielimy na kilka kategorii i są to ubrania, mm, później takie akcesoria typowo szkolne, będą włosy, będą dodatki szkolne, następnie kategoria make-up and skincare, ostatnia kategoria to są czynności. Także trochę tego mamy jednak. Znaczy w ubraniach też mam kategorię na przykład buty albo biżuteria. Jeśli chodzi ogólnie o ubrania, to super na rok szkolny są przede wszystkim dresy. Że po prostu czucie się, wiecie, tak comfy, sobą, w klasie, zarzucacie dresy, wychodzicie z domu, czy to takie właśnie obcisłe, ale takie dzwony. Ja takie mam, jedne w szafie są super, uwielbiam je, są mega wygodne, ale taki pilates girl, na przykład są takie szerokie, na przykład z Relaba, ja uwielbiam też, że te Relaba są super. Ale na przykład też są super z Zary też mam. Sieciówki za stówę, albo nawet mniej, nie pamiętam już. Tak samo w Brandy Melville mam przepiękne basiki. Mega wam polecam tutaj zajrzeć. Wysyłka w ogóle też jest szybka w aplikacji. Słyszałam tego od kogoś. Też są fajne dresy w H M-ie, w Bershce, w Stradivariusie też są super dresy. Muszą być szare, mogą być czarne, beżowe, kolorowe, różowe, także mega jest opcji. I super są dresy do szkoły. Kolejne są oczywiście jeansy. I to myślę, że nikogo nie zdziwi, do szkoły są super jeansy. Myślę, że każdy, każdy nosi, każdy lubi, czy to są ciemne jeansy, czy jasne kolory, czy szare, czy ciemne, czy czarne, czy białe. Super, mega fajne, zawsze super sobie ubrać jeansy, z tego jakiś top, macie super outfit, czy to jakiś sweter, czy bluza, macie po prostu super, zajebisty outfit do szkoły, także mega.
I teraz ogólnie powoli znowu będą mm, wchodziły w modę obcisłe. Niektórych może to jest spoko, dla niektórych chyba raczej dla większości nie. Jestem taka, że podobają mi się jedyne obcisłe takie, że są obcisłe w talii i jakby się tak rozszerzają właśnie, ale dzwony. Takie jeszcze u mnie przejdą, ale takie rurki to nie, podziękujemy. Mm, ale właśnie takie też oversize'owe bagi to już będą w modzie i uwielbiam. Też też w ogóle wracają do mody sztruks i taki zamsz, także też możecie podłapać w różnych teraz sieciówkach. Dalej mamy coś, co się mega w ogóle mi też spodobało, ostatnio widziałam na Pinterestie i też w Zarze widziałam. Taki zestaw jeansowy, ale taka tunika jeansowa z takimi guziczkami, taki ciemny jeans. Także moim zdaniem mega fajne opcje, jeśli chodzi właśnie o outfity do szkoły. Dalej mamy sukienki i sukienki też są fajne, jakby nie takie wakacyjne. Wiadomo, też można, ale raczej w roku szkolnym jest raczej chłodnawo. I takie na przykład fajne są sukienki takie obcisłe, czarne albo szare. Takie na przykład Skims są super na właśnie rok szkolny. Czy to sobie do tego, wiecie, ubierzecie taki sweterek, yy, torebkę i po prostu macie super outfit, do tego biżuteria i po prostu idealnie. No więc oprócz tych sukienek mamy oczywiście też spódniczki, co są super te plisowane, typowo szkolne. Ja bardzo lubię, nawet ostatnio sobie kupiłam na wyprzedażach i to jest super. Yy, ale też czarne czy granatowe, takie typowo właśnie mundurkowe też są fajne, czy w kratkę. Mega super yy, to wygląda. Jedna rzecz to są takie bluzeczki a la Skims też, takie właśnie obcisłe. Teraz były popularne bardzo w te wakacje, w Chemie chyba były. Takie obcisłe, czy to są czarne, beżowe, szare, białe. Kolorów jest mnóstwo, ale serio, ja się chyba na pewno zaopatrzę w taką. Także chyba też sobie kupię na rok szkolny, bo to jest super opcja. Do dresu właśnie mega. Dalej po prostu jakieś, wiecie, jakieś inne topy są super. Takie cute, z kwiatuszkami, bez kwiatuszków. Koszule też są super do szkoły. Koszula jakby nie biała, taka zwykła, wiecie, na galowo. Nie. Chodzi mi o takie koszule, że po prostu macie dżinsy albo nawet jakieś inne spodnie po prostu. Do spódniczki, ostatnio byłam w spódniczce na mieście i to właśnie do tego po prostu sobie zarzucacie koszulę i macie super właśnie outfit z taką oversize koszulą na przykład taty. Ale właśnie takie koszule są najlepsze. Kolejna rzecz to są takie, że bardziej wierzchne ubrania i to są to właśnie kurtki. Super są to z Carhartt, ale są dość drogie, ale są super. Mega fitują w tym sezonie. I tak samo płaszcze. Płaszcze zawsze moim zdaniem będą modne na jesień. Taki właśnie oversize'owy płaszcze, czy to zapinane na guziki, czy takie związywane. Super uważam. Oraz futra. Futra też bym mega chciała.
Boże, futro daje mi teraz taki vibe, bo chciałam w ogóle kupić rok temu, ale w końcu się nie zdecydowałam. Ale w tym roku sto procent chcę sobie kupić futro takie właśnie brązowe. Teraz też będą panterki nadal mo- w modzie. Także panterkowe, takie brązowe. Uważam, że super. Także powiem wam, że futro się mega chcę zaopatrzyć. Ogólnie uważam, że futra dają mega vibe. Taki właśnie szkolny, taki do, nawet do studia, czy do liceum, super. Kolejna rzecz to są oczywiście swetry. Na jesień swetry są super. Swetry zawsze będą modne na jesień. Kardigany będą modne z takim guziczkiem. Po prostu delikatne, dziewczęce, czy takie właśnie oversize'owe też zawsze są super. Także bluzy. Bluzy wiadomo zawsze są. Dla mnie, jak serio mi się nie chce nic ubierać, po prostu ubieram bluzę, jak jeszcze jest zimno za oknem, ponuro i szaro, i deszczowo. Po prostu ubieram taki oversize'owy dres, bluzę. To jest super opcja, gdy się nikomu nic nie chce, żeby było przyjemnie, wygodnie. Wygodny outfit do szkoły, bluza to jest top of the top, z kapturem czy rozpinana. Kolejna rzecz, oczywiście buty. Wiadomo, że teraz ciągle są w modzie Adidasy, Samba, Speciale, czy Gazelle, czy Campusy. Ciągle, ciągle w modzie. Ale również jak rok temu New Balance, Asics, takie typowo sportowe. Teraz w ogóle ja mam wrażenie, że jest basic stylówka, to takie kolorowe buty dają tyle do outfitu i to się tak mega wyróżnia. Ja wiem, że nie każdy jest fanem, ale ja na przykład bardzo lubię taki, taki właśnie eksperymentować z outfitami. Także na pewno też będą modne. Zresztą macie kilka inspiracji. Oczywiście też w tym sezonie jest modny kolor czerwony, ale akurat teraz taki bardziej bordo, wpadający w taki bardziej odcień właśnie takiej śliwki też, taki burgundowy. Oczywiście typowe buty do szkoły, czyli Agi. Agi są super, czy to U G G się mówi, czy Agi, nie wiem. Ja mówię Ag, słyszałam jakieś U G G, więc nie wiem. Sneakers, takie wiecie, takie wkładane, wsuwane, są super i wiecie, czy to są takie z futerkiem, czy z takim wzorkiem, to buty są po prostu do szkoły cudowne, tak przyjemne, cieplutkie. Też się nawet zastanawiam, czy nie kupić sobie tych na platformie typowo, co były rok temu modne, te brązowe, ale tu właśnie macie różne zdjęcia oraz, co mnie też zainteresowało, to też było rok temu, takie buty futrzaki i Boże, chyba nawet nie wiem, czy bardziej sobie ich nie kupię tych niż tych agów, naprawdę, bo one mi dają taki vibe i taki, taki może trochę dziwny dla kogoś, ale mi się na przykład podobają te buty, więc to pewnie zależy od osoby. I jeszcze takie buty, które teraz też są modne, są kowbojki. One na pewno będą właśnie na rok szkolny super, do różnych outfitów, na jesień, kozaki, kowbojki, czy takie buty à la Givenchy, tylko podróbka z tych sieciówek, też super. Ja się chyba zdecyduję kupić te kowbojki, Już teraz chciałam sobie kupić właśnie na festiwal, bo uważam, że są super, takie trochę wyższe, czarne. No i oczywiście jeśli chodzi o ubrania, to do ubrania musi być biżuteria. Jakby biżuteria dodaje tyle do outfitów, że uważam, że jest jednym z ważniejszych elementów w ogóle stylizacji. Także dużo biżuterii, złoto, srebro, mieszane, no naprawdę dużo, dużo inspiracji tutaj macie. Jeśli chodzi o torebki, to super są właśnie różne przywieszki, breloki, czy jakieś zawieszki, łańcuszki. Super do torebek, mega props. Oprócz tego jakieś różne chustki są super kolorowe, panterkowe, no takiej bluzy. Bluzka jest super i po prostu jeansów, mega super outfit, macie gotowy outfit. Były też rok temu takie kapturkowe, jakby takie szaliki, takie kominy, że tak powiem, z takim kapturem. Ale też jest super właśnie na jesień do szkoły. Kolejna rzecz to są, moi drodzy, rajstopy. I ja wiem, że rajstopy dla niektórych są takie cringe'owe. Uważam, że dają super do outfitu. Koronkowe rajstopy to jest chyba hit dla mnie, naprawdę mi się mega podobają. Takie rajstopy, do tego czarna spódniczka, a nawet takie spodenki, takie trochę a la jorts, tego takie z takiego materiału jak są garnitury. Do tego takie rajstopy koronkowe czarne, kowbojki albo kozaki, płaszcz albo futro i macie super outfit po prostu. Też to mogą być rajstopy, wiecie, takie zwykłe kolorowe, także to w sumie co wam bardziej się podoba. W ogóle teraz taki dodatek to są właśnie zerówki. Zerówki są mega fajne, właśnie takie a la Professor Vibes. Były takie trendy na TikToku chyba niedawno, albo jakoś w tym roku szkolnym. Takie właśnie wąskie zerówki do szkoły wyglądają mega hot, mega fajnie. Także tu macie różne inspiracje, ale właśnie Hailey Bieber, właśnie ona miała chyba jakieś z Prady, ale to serio w vintage shopach albo nawet na Vinted możecie znaleźć takie za kilkadziesiąt złotych. Torebki uważam, że najfajniejsze są do szkoły z Longchamp. Ja nie mam, ale uważam, że są super dla osób, które poszukują torebek do szkoły. Czy z Pull and Paris, czy widziałam takie zwykłe czarne z Pull and Bear. Uważam, że są super po prostu do szkoły. Oczywiście wiadomo, plecak też jest spoko opcją. Jak już powiedziałam, ozdabianie. Ozdabianie torebek, plecaków, brelokami najbardziej kiczowatymi. Wygląda to zarąbiście. Czy to wstążkami, jakąś biżuterią, której nie używacie, łańcuszkami. Uważam, że mega, mega cool to będzie wyglądało właśnie teraz w tym roku szkolnym. Kolejna kategoria, akcesoria typowo szkolne. Wiadomo oczywiście, jak to szkoła, trzeba mieć zeszyty albo iPada. Ja ogólnie mam iPada i uważam, że to jest najlepszy zakup ever. Naprawdę to, ile ja go używam, to jest naprawdę najlepszy zakup chyba, jaki dokonałam.
I iPad jest super do notatek, GoodNotes to super aplikacja, mega Wam polecam ją. Zeszyty, wiadomo, że jak się iPada nie można, no wiadomo, trzeba mieć zeszyt, ale naprawdę zeszyty też są fajne, ozdabianie ich różnymi naklejkami, prowadzić ładne pisemnie zeszyty, kaligrafia. Ja bardzo lubię kaligrafię i sobie tak fajnie, ładnie pisać, tak kaligraficznie, takimi brushpenami. Uwielbiam zakreślacze, pisaki, kalkulator, jeżeli idziecie na matfiz albo na jakiś inny ścisły kierunek. Jak na przykład ja na biolchem, to na chemię musicie mieć kalkulator, najlepiej naukowy, ale powiem Wam, że na matmie musicie mieć zwykły, bo nie pozwala nam na sprawdzianach mieć naukowego, no bo na maturze nie można mieć naukowego na matmie, więc musicie mieć i naukowy, i podstawowy. Kolejna rzecz to kosmetyczka emergency, ale ten odcinek chcę nagrać osobny, co będzie w mojej torebce, yy, ale nie wiem, czy nagram go przed tym filmem, czy po tym, raczej po tym. Chcę właśnie nagrać taki filmik, gdzie pokażę Wam, co mam w mojej torebce do szkoły, także tam będzie już wszystko pokazane, co jest w mojej kosmetyczce, takiej właśnie emergency. Przechodzimy do kolejnej kategorii, to są włosy. I ogólnie jeśli chodzi o włosy, to mam wrażenie, że najlepsze są do szkoły klamry i takie spinki, takie większe, teraz też będą takie popularne, takie duże wsuwane. Super, jakby jak się Wam nie chce ułożyć włosów, bierzecie klamrę, macie gotowe włosy. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o włosy, to jest Dyson. Ja mam Dysona i powiem Wam, że to jest najszybszy przyrząd, jeśli chodzi o suszenie i od razu stylizację. Naprawdę, jak w szkole nie macie czasu, jakby żeby sobie zrobić rano fryzurę, to Dyson to jest super opcja, naprawdę. Jest to droga opcja, ale moim zdaniem mega opłacalna. Albo jak nie macie, oczywiście lokówka, prostownica, też super. I oczywiście slick fryzurki. Slick fryzurki są przezarąbiste do szkoły. No po prostu możecie eksperymentować. Jak wam się nie chce umyć włosów wieczorem, po prostu namyjecie ich i robicie sobie slick fryzurę. Idziemy sobie do kolejnej kategorii i są to dodatki szkolne. Czyli na przykład butelki do picia wody, bo wiadomo, trzeba się nawadniać, a w szkole wiadomo jest się długo, więc super są takie duże butelki, na przykład ja mam z Hydro Flask, zresztą butelki Stanley, do szkoły też są super, ale no wiadomo, o wiele droższe, albo jeszcze tańsze zamienniki, butelki z filtrem, też super opcja. Jeśli macie czas, to super sobie zrobić posiłek do szkoły, właśnie lunchbox, jeszcze w ogóle macie mikrofalówkę w szkole, to już w ogóle możecie sobie zrobić makaron, zupę, moim zdaniem ekstra, czy właśnie smoothie. Na przykład uważam, że wpić sobie takie smoothie to jest super sobie zrobić właśnie rano, albo na przykład owsianki są super też, ja uwielbiam robić owsianki do szkoły właśnie nocne, albo chia seeds uwielbiam. Ostatnio się zakochałam w przepisie, że po prostu biorę sobie mleko kokosowe i troszkę mleka, żeby za bardzo was nie mdliło. Tutaj mamy kolejną kategorię, już przedostatnią, jest to Makeup and Skincare. Jeśli chodzi o tę kategorię, to uważam, że kluczem do ładnego wyglądu cery jest dwuetapowe oczyszczanie. Niestety już się trochę robi ciemno na polu, ale mam nadzieję, że nie będzie jakichś problemów ze światłem. Także właśnie do tego jest Wam potrzebny olejek Oraz żel do twarzy i uważam, że naprawdę daje super efekt, jeśli chodzi o po prostu cerę. To właśnie taka clean girl. Kolejne jest nawilżenie. Bardzo ważne jest nawilżenie i to jeszcze jak się jest w szkole tyle godzin. Proszę Was. Także właśnie dwuetapowe oczyszczanie, nawilżenie. Ja bardzo Wam polecam krem z Embryolisse, ja mam właśnie go. Tak on wygląda. I naprawdę uwielbiam ten krem. Właśnie ten z Drunk Elephant też jest fajny. Do tego właśnie kropelki, takie typowa Pinterest girl. A wiadomo, jak się jest szkoła, to się nie ma za bardzo czasu na wymyślanie różnych make-upów i dlatego super jest taki właśnie minimalistyczny make-up, bo ja albo się nie maluję i robię tylko dosłownie skincare i podkręcam czasem rzęsy i coś na usta, po prostu nie maluję. I tak jest większość dni u mnie w szkole. Albo się maluję na full make-up i właśnie raczej jest taka, że jak robię make-up, to już robię go całego, na full. No, także to jest różne. Ulubione kosmetyki, jeśli chodzi o szkołę, to są bronzery z Makeup by Mario, z Fenty Beauty, taki kremowy, albo z Rare. Też chwilę używałam. Jeśli chodzi o róże, to super jest z Charlotte, z Rare Beauty wiadomo, z, ja mam teraz na sobie z Mexmo, jest mega fajny. W ogóle korektor na zimę najlepszy jest z Too Faced, podobno słyszałam. I do tego puder z Hudy i podobno to jest combo, które nie ruszy nic. Mur beton, jakby żeby pójść do szkoły, trzeba mieć setting spray. Wiadomo, każdy wie, że w szkole powietrze psuje cały make-up. Ten setting spray jest obowiązkowy. Ja używałam Charlotte, też jest fajny z Hourglassa, chyba z Benefitu. Akurat nie używałam ich, ale słyszałam dobre opinie. Także tam możecie sobie zajrzeć i poszperać właśnie w Sephorze, jakie teraz są. A teraz przechodzę do ostatniej kategorii. Szybko, bo już jest trochę ciemno u mnie. Czynności w roku szkolnym, jakie możecie robić, jest to przede wszystkim uczenie się i romantyzowanie tego z przyjaciółmi. Ja uwielbiam chodzić właśnie do różnych kawiarni, do biblioteki z moimi przyjaciółkami i po prostu uczymy się razem. To super opcja do nauki, po prostu jedna wie czegoś nie wie, szybko sobie tłumaczy się nawzajem, jedna pomaga drugiej, to jest po prostu jedna z lepszych opcji. Może przepraszam Was za psa za oknem. Nie wytrzymam. Także naprawdę study dates to jest coś super i mega romantyzowane i w ogóle to jest tak samo jak Rory Gilmore. Ogólnie Gilmore Girls jest super do oglądania teraz, albo Gossip Girl też super. To daje mega takie właśnie motywacje. Oczywiście bardzo ważny aspekt, kochani, to jest self-care nights. Ja starałam się rok temu w roku szkolnym po prostu mieć czas na naukę, ale też żebym wieczorem miała czas dla siebie. Po prostu wiecie, kąpiel, sobie leżycie potem w łóżku, macie chwilę dla siebie, jesteście odcięci od wszystkiego. Mimo że macie jutro sprawdzian, to wy macie odpoczynek dla siebie wieczorem. Macie czy to maseczkę, czy po prostu leżycie sobie, oglądacie sobie YouTube'a, serial, zjecie sobie jakąś dobrą kolację, czy to jakąś przekąskę, jogurt grecki. Na przykład ja uwielbiam sobie jeść jogurt grecki wieczorem i sobie oglądać coś. I to jest taki dla mnie czas, kiedy się wychilliwuję, wyczy, wychilliwuję, Kiedy chilluję i mogę spokojnie odpoczywać. W ogóle pamiętajcie o selfcare nights, naprawdę. Kolejna rzecz jest to romantyzowanie w ogóle poranku wstawania i malowania się poprzez na przykład zrobienie sobie kawy rano. Wstajecie, idziecie sobie do kuchni, robicie sobie kawkę albo matcha, albo herbatkę, idziecie sobie do toaletki albo tam, gdzie się po prostu malujecie do łazienki, tą kawką jakby razem się malujecie. Oprócz tego możecie sobie oglądać YouTube'a albo serial i to daje tak super po prostu uczucie. Po prostu ogarnianie się do szkoły. W taki sposób sobie po prostu możecie go romantyzować. Kolejna rzecz to też oczywiście sport w ciągu roku szkolnego. Moim super chodzić na siłownię, czy to yoga, czy pilates, czy bieganie. Bieganie chyba mniej, bo już jest trochę zimno, trochę chyba gorzej. Ale właśnie pilates czy medytacja w ogóle rano uważam, że super. Po prostu rozciąganie mega, ale właśnie pilates mi daje mega vibe. Na rok szkolny fajnie mieć jakieś paznokcie i tak sobie właśnie pójść na taki nice appointment i tak sobie właśnie chodzicie i macie właśnie clean nails do szkoły. No i ostatnia rzecz, możecie sobie eksperymentować z włosami. Właśnie na przykład jak ja zrobiłam po prostu nowy kolor, chciałam bardzo zrobić i się mega z tego jaram i czuję, że po prostu czuję się trochę jak inna osoba, ale czuję się mega dobrze. Super dodaje właśnie do motywacji, do nauki, do całego po prostu aspektu związanego ze szkołą. Taka zmiana, uważam, jest mega na plus. Wydaje mi się, że powiedziałam wam wszystko, co jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że się spodobał. Trochę pogadaliśmy. Mam nadzieję, że trochę zaczerpnęliście inspiracji, rzeczy, które możecie sobie kupić. I dziękuję wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, jeśli wam się film spodobał. Zostawiajcie komentarze, mój Instagram, także wpadajcie. I co, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaczki!